Cześć, cześć, witam Was ponownie z Parku Śląskiego, oczywiście w Chorzowie. Dzisiaj w końcu złapiemy Shiny Ditto i wbijemy level 43 w Pokemon GO. Zapraszam do oglądania, zostawcie łapę w górę, jeśli ten film Wam się spodoba. Zapraszam do subskrypcji kanału, no i wbijajcie na Discorda, linki wszystkie macie w opisie tego filmu. Teraz lecimy z odcinkiem. No i jesteśmy na obiecanym Farfetch'u. Zobaczymy, czy będzie Shiny. W dwie osoby bijemy i tym samym ukończymy kolejny etap questu na Ditto. Także lecimy z tym rajdem. Mamy to, właśnie schodzi, także znowu na szybko przewijamy nagrody. No i sprawdzamy, czy będzie shiny, czy też nie. Już coraz mniej Stardusta, nie jest shiny, 850 CP. Setkę w sumie mam już złapaną. No i teraz wejdźmy w nasze tutaj kolejne questy. Czapeczkę odbieramy po 20 candy. No i sprawdźmy, co tutaj mamy za poksa jako nagrodę. TM-ki. Lapras. Szkoda, że nie shiny, przydałby się shiniak. 1106. Może z Pineapple Berry nam siądzie, zobaczymy. Jak nie, no to znowu goldeneczką go złapiemy, bo chodzi tutaj, żeby jak najszybciej wykonywać te wszystkie zadania przygotowane na Ditto i przejść do zadań na Mew. Złapany. Także wchodzimy w kolejne nasze tutaj zadania. Bardzo dużo Pokemonów. Za chwilę oczywiście porobię sobie shiny checki. Kolejne spotkanie, przewijamy standardowo. No i złap 30 Pokemonów, złap 15 różnych typów Pokemonów i transfer 20 Pokemonów. Spoko opcja, trochę śmieci się nałapało, także za chwilę je transferujemy. Łapiemy 15 różnych gatunków Pokemonów, no i 30 poksów, obojętnie jakich. Lecimy z tym questem dalej. Mamy kolejny etap questów ukończony. Mam nadzieję, że to jest ten moment, w którym wyskoczy nam Shiny Ditto. Także odbieramy, sprawdźmy, co tu będzie. Lure, Lucky Egg, spoko, przydają się na pewno. I mamy Shiny Ditto. Shiny Ditto 336 CP. Jestem ciekawy, jakie będzie miał Uprise. Mega wygląda, taki niebieski. Powiedzcie sami, Shiny Ditto 336 CP. Oczywiście łapiemy go z Pineapple Berry. Z Pineapple Berry Ultra Ball. Pyk. I zobaczymy, czy siądzie. Kozacki jest. Kozacko wygląda. A zresztą wiecie co? Na Ditto mam bardzo dużo candy, także może z goldeneczką, żeby tutaj nie przedłużać. Słuchajcie, jestem zadowolony. Mamy pierwszego shiniaka dostępnego właśnie na tym płatnym evencie.
No i złapany, jest złapany. Za chwilę weźmiemy się za kolejne questy. Jest, kozacko wygląda. Oczywiście gwiazdeczka. Sprawdźmy Uprise. Nie jest to stówka, no ale mamy Shiny Ditto. Także bierzemy się za kolejne quesciki. I przy okazji mamy medal. Przy okazji mamy medal, także medal odbieramy. Wchodzimy w kolejne questy. Zaczynamy questy na Mew. Słuchajcie, także jestem ciekawy, co tutaj trzeba zrobić. Tutaj, aha, jeszcze z tamtych questów wszystkie nagrody trzeba poodbierać. Ditto Candy 20, Mew Candy 20, no i 10 jakichś naklejek, także spoko. Jeden etap żeśmy zakończyli. Za chwilę przejdziemy do kolejnego. I tutaj tego etapu na pewno nie skończymy już, z tego względu, że trzeba wysłać 151 giftów. Na dzień dzisiejszy jest to nierealne do zrobienia i rzucić 151 greatów. Także spróbujemy to wszystko ogarnąć. Na pewno dzisiaj tego questa nie skończę, no ale idziemy dalej szukać shiniaków, zobaczymy, bawimy się na tym płatnym evencie. Mam nadzieję, że jeszcze coś shiny wpadnie. Parę Pokemonów shiny oczywiście wpadło poza odcinkiem, no ale później zrobimy sobie jakieś podsumowanie w kolejnym odcinku. Także lecimy łapać kolejne shiniaki. Tutaj od razu jeden questik mi się wykonał. Bole mi się przydają, także odbieramy od razu. Mamy Raid Pass do zdobycia i 1510 Stardusta. Stardust zbieram, także przyda mi się na pewno. Lecimy dalej, zobaczymy, co uda się jeszcze dzisiaj porobić. Do wykonania mamy jeszcze te questy takie, że tak powiem, poboczne z dzisiaj, także pierwsze wykonane. Sprawdźmy, co tutaj serwują za poksa. Eevee Shiny <laughs> 436 CP. Także jest dobrze, jest dobrze. Ivka Shiny. Ciekawe, jakie będzie miała IV. Także sprawdźmy. Przy okazji robienia tych wszystkich zadań, łapania poksów, warto sobie powykonywać te poboczne właśnie takie zadania. A akurat może i Wam się trafi Eevee Shiny, czy coś innego ciekawego. Dobra, sprawdźmy może Uprise. Nie jest to stówka, pójdzie na transfer. I jeszcze jedne tam zadania wykonałem, także zjedźmy sobie. Tutaj jeszcze nagrody możemy sobie odebrać. Eevee Candy. I tutaj jeszcze mamy Incensa do odbioru. 1510 Stardusta, Incense i kolejne poksy do łapania, kolejny Stardust, Lucky Egg, Silver Pineapple Berry. No i tutaj kolejne questy, ewolucja trzech Pokemonów, Power Up 3 razy.
i zawalczyć z tymi naszymi kolegami, którzy stoją na Pokestopach 3 razy, także to oczywiście sobie przy okazji wykonywania questów na Mew zrobimy. No i łapiemy kolejne Pokemony Shiny. Pozostało tylko 100 Stardusta, także złapiemy jednego Pokemona i powinien wbić się level 43, także lecimy. Trafiło na Psyducka. Rzucimy jeszcze grejcik przed fajnie, bo wykonujemy tutaj dalej zadania na naszego Shiny Mew. Złapany i wykonaliśmy. Mamy Stardust, mamy raidy, mamy wszystko potrzebne do levelu 43 i właśnie za chwilę powinien ten level skoczyć. Także mamy level 43 Pokemon Go. Mamy nagrody, między innymi inkubator, Raid Pass. To na pewno nam się przyda tutaj w dzisiejszym dniu. Wchodzimy, jak widzicie, na 44 level już mam punkty doświadczenia nabite. Wejdziemy sobie tutaj i sprawdzimy, co trzeba takiego zrobić, żeby wbić kolejny level Pokemon Go. I tutaj będę musiał zawalczyć na Great Lidze, Ultra Lidze 30 razy, wygrać 30 razy Battle Master League, czyli będzie trzeba trochę pograć w ligi, powalczyć 30 razy. Nie walczę na tych ligach generalnie, no ale teraz jestem zmuszony, żeby wbić level 30, 40, sorry, czwarty. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Jeszcze chyba jajko mi się tutaj kluje. Dokładnie, siódemka. Także zobaczymy, co z tego jajka nam tutaj wypadnie. Farfetch'd. Farfetch'd. Dobra, 940. A price? Nie jest to stówka. Także za chwilę włożę sobie kolejne jajka do inkubatora. A tymczasem dzisiaj wieczorem powalczę sobie w ligach. No i za niedługo mam zamiar wbić level 44 w Pokemon Go. Oprócz tych wszystkich walk, które muszę stoczyć na level 44, mamy tutaj specjalny quest levelu 43, także 43 razy muszę spower upować jakiegoś wybranego Poksa. Oczywiście poleci setka. Złapać 430 Pokemonów i wykluć 14 jajek. Także myślę, że akurat ten challenge nie jest jakoś ciężki. Za chwilę biorę się do roboty. Powkładam sobie jajka w inkubatory. Mam jeszcze parę super inkubatorów, także szybko to poleci. Mam odłożone dwójeczki, także te dwójki bardzo szybko się wyklują. Jest ich 6. Później pozbieramy kolejne jajka i zobaczymy, co z tych jajek poleci. Także biorę się za wykonywanie też tego challenge'u. Mamy Drowzee w dodatku Shiny. Super sprawa. 211 CP. Goldenka, bo to shiniak. Goldenka, bo to shiniak. Ultra Ball oczywiście. Pyk, pyk.
Łapiemy go. Łapiemy go. Kolejny shiny. Także coraz więcej tego leci, chociaż był taki przestój chyba z godzinkę, nie miałem ani jednego shiny. Jest złapany. I sprawdźmy od razu tutaj obok. Nie shiny. Wróciłem do domu, jestem już po obiadku i akurat królują się nasze dwójeczki, także lecimy z openingiem jajek 2-kilometrowych, tym samym zbliżymy się do wykonania challenge'u za level 43. Nie shiny. Sprawdzamy tylko, czy są shiniaki. Kolejne jajko. Przydałby się jakiś shiny, nie? Za chwilę też pokręcę pokestopami. Tych giftów masakra. Trzeba wysłać 150 bodajże jeden. Także ciągle zbieram gifty, wysyłam do znajomych. Jeszcze jedno jajko. Na razie nic shiny z jajek. PJ. PJ, nie shiny. Jeszcze jakieś jajko będzie, czy to już wszystkie? To już wszystkie jajka, także kręcę pokestopami, zbieram gifty, zbieram kolejne jajka, wkładam w inkubatory i muszę zająć się wykluwaniem tych jajek. Zobaczymy, co z nich poleci. Jeśli będzie coś ciekawego, to po prostu Wam to pokażę na odcinku. No i mamy jajko 5-kilometrowe, także sprawdźmy, co z niego poleci. Te przyboczne zadania też sobie wykonałem, także za chwilę odbierzemy sobie nagrody. Baby Pokémon. Spoko, może być. Żadnych jajek już chyba nie ma, także wejdziemy sobie tutaj, zjedziemy trochę niżej. No i mamy do odebrania punkty doświadczenia, kamień ewolucji. Na szybciora odbieramy to. I tutaj musimy zawalczyć w rajdzie, wygrać rajd i oczywiście zawalczyć na pokestopach z tymi trenerami trzykrotnie. Także lecimy z tymi zadaniami. Tutaj kolejne zadania. O, Pikacza mi brakuje. Pikacza mi brakuje. Gdzieś go widziałem, także za chwilę go sobie złapię. Tutaj kolejne wyzwania ukończone. Nie odbierałem tych przybocznych zadań, także teraz się tym zajmiemy. Zobaczmy, co tutaj jest. Paras. Szkoda, że nie shiny. Dobra, spróbujemy go złapać. Grejcik kolejny. Tych grejtów już trochę porzucałem. Zobaczymy, czy się złapie. Jeszcze Pikacza mi brakuje, Pikacza. Tu chyba blisko przy Pokestopie był Pikachu. Także za chwilę spróbuję go dorwać. Sprawdźmy, jest Pikachu, jest Pikachu, patrzcie, jest Pikachu. Czyli musimy go tylko dorwać i odebrać kolejne nagrody. Może goldenką, żeby nie uciekł tak przez przypadek. Za chwilę powinien się złapać. Wejdziemy jeszcze raz w te wszystkie nagrody za te szybciutkie questy.
O, kolejny questik się wykonał, także spoko. Wchodzimy jeszcze raz. Sprawdźmy, co tutaj jest do odebrania. To mamy skończone. Tutaj trzeba się stradować, ale tutaj mamy. My mamy jakiegoś tajemniczego poksa, ciekawe co to będzie. 30 boli. Sprawdźmy. Nie shiny. <laughs> Nie shiny. Dobra, łapiemy go na szybko. Zobaczymy, czy jeszcze coś tam jest wykonane. Zaraz powinien się złapać. Zwykłym pokebolem rzuciłem, także na lajciku powinien siąść. No i siedzi. No i siedzi, także weźmiemy sobie teraz, wejdziemy jeszcze raz w te wszystkie zadania. Nie odbierałem tych zadań, a jednak tam się tego namnożyło. Tu nie, tu mamy skończone, tu mamy skończone, tu mamy skończone, tu mamy skończone. A tutaj jeszcze musimy Poksa złapać, tu Abrę złapać, tu Porygona złapać, a tutaj możemy odebrać, także odbieramy kolejne. Trochę się tego namnożyło, nie? No ale spoko. Ditto, Ditto, Ditto Shiny już mamy. 350 bodajże 4 CP, jak się nie mylę. Teraz ten Ditto ma. No i siedzi, jest złapany. Także ja lecę łapać kolejne Pokemony. I jak resztę tych questów tutaj wykonamy, no to widzimy się po raz kolejny. Sprawdzę jeszcze tylko, czy na pewno wszystkie już odebrałem, bo nagrody są dość ciekawe, jak załapanie tych Pokemonów. Chyba wszystkie. Także lecimy dalej. Shiny Ditto udało się dorwać, złapać, wykonać te wszystkie zadania specjalne. Generalnie, żeby dorwać Shiny Mew, trzeba poświęcić co najmniej 2 dni, wysłać ponad 150 giftów do Friendsów. Już się tym zająłem. W następnym odcinku łapiemy Shiny Mew. Tymczasem zapraszam do grupy na Facebooku Bonkol12 niantic Games. Subskrybujcie kanał. Z dzwonem oczywiście, zostawcie łapę w górę, zobaczcie poprzednie moje filmy. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć.